Dlaczego Wiedźmin 4 może podzielić los Heroesów 4? Po co na siłę ulepszać gry? Czy to zawsze przyniesie coś dobrego? NoNie. Skąd w ogóle pomysł, by porównywać RPGowego Wiedźmina do strategicznych Heroesów? Już tłumaczę. Wiedźmin pierwszy zaczynał jako mała gra kierowana głównie na nasz rodzimy rynek. Dwójka była usprawnieniem tego, co pokochaliśmy w jedynce. A Wiedźmin powoli zaczął pojawiać się na zachodzie. I to nie tylko dlatego, że premier Tusk wręczył Wiedźmina 2 ówczesnemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych Barackowi Obamie. Dziki Gon był istnym majstersztykiem, którego gracze już na całym świecie pokochali za fabułę, ciekawe zaprojektowanie lokacje, a nawet za egzotyczne dla nich klimaty słowiańskie. W skrócie, podobną formułę obserwowaliśmy przy okazji Heroesów 1, 2 i 3, o których mówiliśmy z Cybiksem tydzień temu, więc nie będę się tutaj rozdrabniał, temat bardziej rozwinięty był tutaj. Odstawiając na bok problemy finansowe 3do oraz pospieszne wydanie czwartych Heroesów, co w zasadzie je zgubiło? To, że były Heroesami, ale tak nie do końca. Masa graczy odwróciła się od nich, bo były zbyt inne od postawionych na świętym piedestale trójeczki. W przypadku Wiedźmina 4, na ten moment, kiedy to nagrywam, wiemy tylko, że będzie to nowa saga o Wiedźminie, ale nie o Geralcie. Oraz to, że będzie prawdopodobnie w innym regionie, którego do tej pory nie widzieliśmy w grach. Zmiana głównego bohatera jest już drastyczną zmianą i nie unikniemy, że nowa postać, którą nam tutaj zaprezentują, będzie z miejsca porównywana, o bo Geralt to był taki, taki sraki i owaki. Pytanie, czy Redzi zrobią mu charakter Geralta, czy postawią na coś nowego? Bo jeżeli będzie to Geralt, który nie nazywa się Geraltem, no to po cholerę w ogóle ten nowy Wiedźmin. Ale z drugiej strony, jeżeli zaserwują coś zupełnie nowego, no to mamy porównania w sumie jak w Heroesach, bo trójeczka to jest taka sraka i owak, a czwórka jest B. Osobiście wolę, żeby w wypadku Wiedźmina była to zupełnie nowa postać. No i oczywiście, pewnie na początku sam będę taki, no bo trochę tak niepodobny do Geralta, no Geralt to był trochę taki inny, bo jest to siłą rzeczy nasze pewne takie przyzwyczajenie, pewne takie wyobrażenie, jak widzimy w zasadzie tego Wiedźmina. Ale to też jest problem wielu franczyzowych postaci. Nie tylko w grach, ale też w filmach chociażby. Han Solo zawsze będzie dla nas jednak Harrisonem Fordem, a Hugh Jackman Wolverinem. I ciężko to będzie jakkolwiek zmienić przy okazji jakichś porównywań do innego aktora w tej samej roli. Jednak mam nadzieję, że w nowym Wiedźminie, po zetknięciu z czymś nowym, będziemy mogli za jakiś czas mówić o protagonistach serii jako na przykład filmowych Batmanach. Gdzie pomimo, że wszędzie mamy chłopa przebranego za nietoperza, to każda z tych postaci jest inna. Batman Burtona jest bardziej gotycki, Nolanowski ma być tym Batmanem, który mógłby działać w naszym świecie. Zaś ten Pattinsona zapowiada się na takiego bardziej polegającego na relacjach z innymi. To wszystko przenosi nas do kolejnej kwestii, Czyli jak to nazwałem na początku, ulepszaniem gry na siłę. Dla mnie świat Wiedźmina i to, jak skonstruowano mapę i fabułę w trójce, jest o tyle dobry, że wystarczy przenieść te mechaniki na inny rejon, na przykład do Cintry albo gdzieś w głąb Nilfgaardu, dać zupełnie nową fabułę, równie angażującą co w Dzikim Gonie. I ja już jestem kupiony, nic więcej mi w sumie do szczęścia nie potrzeba. Oczywiście też nie mówię o tym, żeby od razu nastąpiła stagnacja, jak chociażby w serii Assassin's Creed. Bardziej chodzi o to, że jak nie mamy na ten moment jakichś innowacyjnych pomysłów, to po co je wymyślać na siłę? Dobrym przykładem, jak nie wymyślać czegoś na siłę, są właśnie Redzi. Gwint, początkowo jako gra w grze, potem zapowiedziany jako osobna gra karciana. Beta była dosyć ciepło przyjęta, sam brałem w niej udział za swego czasu. No, można powiedzieć, że fani Gwinta dostali to, co chcieli. Mamy charakterystyczne trzy rzędy, na które wykładamy nasze karty. Nie mamy doboru kart co turę, jak na przykład w Hearthstone'ie bądź innych karciankach. A w dodatku karty mają swoje unikalne zdolności, dzięki czemu Gwint może łatwiej konkurować z innymi karciankami na rynku. I nagle, ni stąd, ni zowąd, pojawia się aktualizacja Homecoming, czyli wyjście Gwinta z bety, danie masy kontentu na premierę i jednocześnie premierowy gwóźdź do trumny Gwinta. Ale jak to? Gwint to jest idealny przykład przekombinowania, który rozmył się z oczekiwaniami graczy. Gwint żywcem wyjęty z Wiedźmina nie miałby racji bytu, dlatego to, co nam dano w becie, było moim zdaniem dobrym dostosowaniem do tego, co najlepsze w Gwincie. Do tego, by był on z czystym sumieniem osobną produkcją. Homecoming, nagle dostajemy jakieś skórki, jakieś pola bitwy, przez co mamy wrażenie, jakby toczyła się jakaś batalia wojenna. Przez co Gwint jest obdarty z tej całej karczemnej otoczki, w którym graliśmy w niego w Wiedźminie trzecim. To już nie jest ten moment, kiedy zmęczony Geralt po całym dniu szukania Ciri i biciu jakichś tam utopców na zlecenie, żeby przeżyć, proponuje innej, równie zmęczonej osobie, a może by tak partyjkę Gwinta? Natomiast Homecoming to jest moment, kiedy do Stanisława Augusta przychodzi caryca Katarzyna i mówi mu, a może by tak partyjkę rozbiorów? Oboje wystawiają swoje wojska jako te karty bijące się na tym realistycznym polu bitwy z Gwinta, z tymi masowymi tam wybuchami jakimiś, jakieś koło po prostu ruina jakiegoś domostwa i tak dalej. Wielu graczy odwróciło się od tej gry po aktualizacji Homecoming, głównie ze względu na minięcie się właśnie z oczekiwaniami wobec tej gry. A było zrobić po prostu Gwinta. Z innej beczki mamy dwie nowsze odsłony serii God of War, gdzie Ragnarok mógłby być równie dobrze fabularnym DLC-kiem dla swojego poprzednika, a nie osobną grą. Spotkałem się z krytyką tej gry tylko dlatego, że nie wprowadza zbyt wiele nowych rozwiązań gameplayowych. No dobra, ale jak coś jest dobre i w dodatku jakoś nie mieliśmy jeszcze z tego tasiemca, jak w wypadku Far Cry'ów czy innych asasynów, to Czemu na siłę to ulepszać? Nie wiem. Wolałbym, żeby Wiedźmin 4 był właśnie jak taki Ragnarok, który daje dobre, sprawdzone rozwiązania, ale zarazem serwuje nam coś nowego poprzez nową historię, nowe postacie, pogłębione wątki, na przykład no w tym wypadku postaci, które się wcześniej jakoś pojawiły w serii, a w wypadku Wiedźmina mogłyby być to zupełnie nowe osobowości. Na pewno nie chcę, by z nowym Wiedźminem stało się to, co stało się za swego czasu, czy to z Gwintem, czy to z Heroesami czwartymi, które były totalnym nieporozumieniem względem tego, co chcieli fani.
Seria Far Cry. Solidna jedynka, realistyczna dwójka, przełomowa trójka i ciekawa czwórka, odważna piątka, inna trójka w klimatach czwórki, czyli szóstka. Dużo by mówić, ale nie o samej serii dzisiaj. Seria Daleki Płacz jest bardzo ciekawa, prosta w założeniach i dająca solidną rozrywkę. Jednak mimo tych założeń seria ma problemy. Jakie? Ano od trzech części nic się nie zmieniło. Ubisoft uznało, że schemat utarty w 2012 roku będzie idealny i z uporem maniaka od trzech odsłon serii nic się totalnie nie zmieniło. Może oprócz settingu. Czara goryczy przelała się wraz z wydaniem szóstej odsłony, gdzie sfrustrowani gracze wyrazili swoje niezadowolenie za pomocą niekorzystnych opinii. Aktualnie seria ma problemy i jeśli czegoś nie zmienią, tak jak to w przypadku Asasynów, mogą mieć kłopoty. Jak to się ma do serii Wiedźmin? Otóż Redzi stoją przed pytaniem, czy idealna formuła Wiedźmina 3 będzie wystarczyła, by zadowolić fanów? Przed tym samym pytaniem stanęło Ubisoft po wydaniu Assassin's Creed Syndicate oraz po wydaniu Far Cry 5. Studio podjęło jednak dwie zupełnie odmienne decyzje, różne w skutkach. I tutaj wracamy do sedna filmu. Zapewne studio 3do również zadało sobie bardzo podobne pytanie przed stworzeniem Heroesów czwartych. Wiedzieli, czego oczekują od nich fani względem poprzedniczki. 3do bardzo dobrze zdawało sobie sprawę, że gra Heroes of Might and Magic 3 w tamtym momencie jest już grą kultową. Dlatego nim Redsi podejmą jakąkolwiek decyzję, powinni mieć na względzie słowa twórcy najnowszego Baldura. Swen Vincke mówił, żeby nie stawiać gry Baldur's Gate 3 za standard, żeby nie stanowiła żadnego wzoru dla branży. W tych prostych słowach znajduje się przepis na wszystkie bolączki. Bowiem jeśli stawiamy opus magnum danego studia za standard, to studio już jest skazane na porażkę, gdyż nigdy nie sprosta oczekiwaniom swoich fanów. Gdyby Heroes 4 było tym samym co Heroes 3, ale udoskonalone, byłoby lepiej? Nie dowiemy się. Gdyby Assassin's Creed Odyssey było kolejnym Asasynem, seria upadłaby? Nie dowiemy się. Gdyby Far Cry 6 wywróciłby rozgrywkę do góry nogami, seria przeszłaby istny renesans?
Również się nie dowiemy. Deweloper sam musi wiedzieć, na ile może drążyć tunel, a kiedy czas przejść do nowego. Niemniej jednak w każdym z tych przypadków wszystko sprowadza się do stawiania poprzedniczek za wzór. Jeśli CD Projekt Red nie zda sobie sprawy, że prawdopodobnie nie zrobią już gry lepszej niż Wiedźmin 3, to gra już ma problemy. Pamiętajmy jednak, aby nie stawiać poprzeczki coraz wyżej i wyżej, bo rozczarowanie może być bardzo brutalne zarówno dla deweloperów, jak i graczy.
Tyle od nas. Widzimy się już niedługo, kiedy to zaczniemy miesiąc gier RPG. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnym materiale.